Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek, czwartego tygodnia wielkanocnego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Jana słyszymy o tym, jak Pan Jezus wypełnia misję, którą została mu zlecona przez Jego Ojca. Misję uczenia uczniów służby w sobie wzajemnej. Mówi tak: sługa nie może być większy niż jego Pan. Zobaczcie, że Pan Jezus zachęca nas do tego, do czego sam został powołany. Do tego, abyśmy sobie wzajemnie służyli. Ale nie znaczy to, że mamy być sługami, ale mamy sobie wzajemnie pomagać. Służba Jezusa polega na tym, że On pomaga tym, których Bóg mu postawił na jego drodze. Zobaczcie, że jesteśmy właśnie zaproszeni do tego, aby sobie wzajemnie pomagać poprzez służbę. Piękny gest z Wielkiego Czwartku, kiedy to Pan Jezus obmywa uczniom nogi, symbolizuje do tego i zachęca do tego, abyśmy i my wzajemnie sobie pomagali służąc. No i jeszcze dzisiaj Pan Jezus mówi do nas w Ewangelii, kto przyjmuje tego, którego ja posłałem, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał, Ojca. Zobaczcie, że właśnie mamy również, albo jesteśmy zaproszeni również do tego, aby przyjmować tych, których Jezus powołał, których posłał, czyli Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, siostry, braci zakonnych, diakonów, bo oni są posłani przez Chrystusa po to, aby służyć wam, kochani. My zostaliśmy powołani i my chcemy wam służyć, ale często jest tak, że nie jesteśmy przyjmowani i to prowadzi nas do tego, że może rodzić się w nas jakaś niechęć. Przyjmijmy Słowo Boże, przyjmijmy zadanie, które stawia nam Jezus, albo misję, którą stawia nam Jezus, wzajemnej służby. Służby po to, aby nieść sobie wzajemnie pomoc. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego czwartku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.